Ponieważ ostatnimi czasy, co mnie zdziwiło, Wardęga zaczepia cię na live'ach i nazywa cię gdzieś tam charakterniakiem, tak w cudzysłowie, tak. Dlaczego właściwie? Jakby z czego to wynika?
Nie wiem. On ma ból dupy, że mi się wiedzie w życiu. Ma ból dupy, że chciałby mieć taki charakter jak ja, a jest zwykłym społeczniakiem, który chodzi i donosi non-stop. Miesza się. On tylko słynie z tego, że się wypowiada o kimś. To jest, słuchaj, to jest niski zgret, on sięga mi do pępka. Wygląda jak zwykły łeb, brzydki jest, dziewczynom się w ogóle nie podoba, no i on ma taki ból dupy, nie? Siedzi tylko przed tym komputerem każdego i to jest jego całe życie. On siedzi 24 na 24 i tylko patrzy się, co może komu pocisnąć. No i to jest jego życie. A ja chodzę sobie tu, robię, tam, tu kupię sobie mieszkanie, teraz tam sobie kupię. No korzystam z życia, jak trenuję, dobrze, normalnie wyglądam. On po prostu zazdrosny, jest zawistny. To jest po prostu bardzo słaby człowiek. Widziałeś, jak on się bije, ona się bić nie potrafi. To jest po prostu dno człowieka. Dlatego się wypowiada źle o mnie.